Ok, więc oczywiście wchodzimy na stronę tam, gdzie się logujemy do, do, do na waszego konta na Adobe, czyli robimy zaloguj się. Po zalogowaniu się na, na konto, na konto Adobe, na którym macie te wasze, w zależności od tego, z czego korzystacie, wchodzimy w, wchodzimy w nasze konto, czyli zarządzaj kontem. Tutaj zarządzaj kontem. Wchodzimy w zarządzaj kontem i teraz wchodzimy sobie tutaj konto i zabezpieczenia. I teraz tutaj w konto i zabezpieczenia macie ustawienia danych i prywatności. Ok. Więc jesteśmy tutaj na tej, na, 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 na ustawienia danych i prywatności. Z automatu będziecie mieli to wszystko włączone, zwłaszcza po tym ostatnim update'cie e, oprogramowania. Więc to, co musicie, to, co musicie zrobić, e, mm, więc odklikać, absolutnie wycofać swoją zgodę na to, żeby e, żeby na przykład tutaj użytkownicy mogą zdecydować się na udostępnienie firmy Adobe informacji o tym, w jaki sposób korzystają z tej aplikacji stacjonarnych. Informacje te będą, czyli krótko mówiąc, Adobe poprzez aplikacje, które macie na, na, na komputerach, wchodzi w wasze komputery, tak, i szpieguje to, w jaki sposób wy tej aplikacji używacie, czyli wszystkie ruchy kliknięcia, po, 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 które robicie myszką i jak, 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 co robicie wewnątrz tych aplikacji, które, które macie wykupione, są notowane, rejestrowane i wykorzystywane przez Adobe. Więc oczywiście pszt, paszła. I tutaj mamy następną rzecz, czyli analiza zawartości. To jest właśnie to, co wzbudza najwięcej w tej chwili oburzenia absolutnie. No jest duża, jest duża, jest duża sprawa w związku z tym. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Firma Adobe, zaraz wam pokażę. Firma Adobe może analizować Twoją zawartość za pomocą takich technik jak uczenie maszynowe, czyli sztuczna inteligencja, tak? W cel, w celu, na przykład w celu rozpoznawania wzorców, aby doskonalić swoje produkty i usługi. Jeśli nie zgadzasz się e, na analizowanie Twoich plików w tym celu, możesz w dowolnej chwili wycofać zgodę. W pewnych ograniczonych okolicznościach to ustawienie nie ma zastosowania. Więc oczywiście odklikujemy, nie zgadzamy się na, na wykorzystywanie e, mojej, waszej zawartości, żeby Adobe mogło, czyli dalej, czyli ich software wchodzi w wasze konta, wchodzi w wasze zawartości waszych chmur Analizuje, penetruje, penetruje to wszystko, to wszystko, co macie u siebie schowane i zdjęcia, twarze, wszystko to, co robicie, miejsca, wszystko to, co robicie ze zdjęciami i ona sobie to w ten sposób je analizuje i wykorzystuje do nauki, czyli wasze, nie dość, że płacicie za, za Adobe, to jeszcze wasze konta, wasza zawartość jest używana przez Adobe do tego, żeby oni uczyli z ich, <laughs> czyli de facto cholera. Wy im płaci, użytkownicy Adobe płacą Adobe za to, żeby Adobe mogło uczyć adobowską sztuczną inteligencję do, do, do e, potem sprzedawania wam, e, użytkownikom e, Adobe produktów. No więc krótko tak to wygląda, ok? Zobaczymy tutaj więcej informacji. Uwaga. I teraz <clears throat> jakie techniki wykorzystuję? Tu sobie możecie wszystko prze, prze, przeczytać, ale oczywiście chodzi tutaj o uczenie maszynowe, czyli sztuczną inteligencję i tak dalej, i tak dalej. Ale chcę wam tutaj jedną, na przykład zobaczcie, jak szpiegowski jest to w tej chwili produkt, czy, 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 czy do czego doszło. Mm, na przykład tutaj, e, ok. Dzięki funkcji rozpoznawania obiektów w programie Lightroom można na przykład automatycznie oznaczyć wszystkie zdjęcia, na których znajduje się Twój pies albo kot. Uczenie maszynowe w programie Photoshop umożliwia automatyczną korekcję perspektywy obrazu i tak dalej, i tak dalej. Czyli e, funkt-, uwaga tutaj, funkcje uczenia maszynowego są również wykorzystywane do generowania sugestii z uwzględnieniem istniejących zawartości, czyli kopiują to, co wy macie na, na, w swojej chmurze, na swoim koncie, po to, żeby potem wam e, i innym, czyli na bazie waszej zawartości, są generowane, <clears throat> wytwarzane pamięciowe dane informatyczne, które potem są innym, innym <laughs> podsuwane, żeby sobie, żeby sobie e, mogli z tego korzystać, tak? Więc jak gdyby e, warto sobie tutaj, warto sobie tutaj e, przeczytać, bo no jest to, jest to, jest to i teraz e, mm, na przykład w szkołach czy w organizacjach nie można w ogóle wyłączyć, e, e, za bez, za, tutaj jest taki punkt, e, że nie można w ogóle wyłączyć dostępu do, do, czyli instytucje są absolutnie infiltrowane i przesie wszystko, czyli szkoły, uniwersytety, firmy, które korzy-, firmy duże, które korzystają z Adobe, nie można tego, tego, tego wyłączyć, więc e, oczywiście nie jest, oni, oni tutaj piln-, piszą, że chroni moją prywatność, no, no chroni, oczywiście chroni, bo jak gdyby nie, nie są publikowane twoje zdjęcia przez Adobe na, na, na publicznych y, platformach, ale nie chroni w żaden sposób, ponieważ wykorzystuje Waszą zawartość, wasze zdjęcia, zdjęcia ludzi, których fotografujecie, twarze ludzi, których miejsca, których, których fotografujecie, ludzi, których fotografujecie, obiekty, które fotografujecie, do tego, żeby budować swój program, żeby software, żeby udoskonalać. Więc, więc e, absolutnie, e, absolutnie e, no rzecz, rzecz e, e, Be, absolutnie, absolutnie bezczelna, absolutnie nielegalna, niezgodna z prawem. Jest bardzo, bardzo, bardzo duży szum i, e, i tak to wygląda. Więc macie tutaj w tej chwili, pokazałam Wam, jak to, jak to powinno, jak to powinno być e, odklikane i żeby nie dać im w żaden sposób e, dostępu do tego, co się dzieje na Waszych komputerach lub co się dzieje na Waszej chmurze. Nie znaczy to, no nie znaczy to, że, ta, że, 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 że to będzie przestrzegane. Takie jest moje osobiste zdanie, mogę się mylić, ale takie jest, takie jest moje, moje zdanie. Okay? Więc decyzja należy do Was, co chcecie z tym zrobić i jak chcecie, jak chcecie, czy chcecie dalej korzystać z Adobe, a czy, czy, czy zaczniecie szukać jakichś innych alternatyw, które wykluczą na przykład trzymanie waszych zdjęć, waszych zbiorów, waszych prac. A na pewno są, są, wystarczy poszperać programy, które są nie oparte na, na chmurze, więc myślę, że warto, warto sprawę przemyśleć, ok? Dobrze, moi słoń, to by było na tyle w takim wypadku dzisiaj i życzę Wam wszystkiego najlepszego.